Myślę, że wynik jest bardzo pozytywny, a świadczy on przede wszystkim o tym, że społeczeństwo i mieszkańcy naszego sołectwa się zmobilizowali do tego, żeby wziąć udział w wyborach i za to im serdecznie dziękujemy i bardzo gratulujemy, że chcą wziąć aktywny udział w życiu publicznym i społecznym i politycznym naszego sołectwa. Na zasadach partycypacji społecznej, czyli aktywnego tutaj, a, a nie tylko i wyłącznie biernego udziału w życiu.
Pani sołtys, na jakie aspekty będzie Pani chciała kłaść nacisk w swojej pracy w tych pierwszych miesiącach, ale też w perspektywie całej kadencji?
Naturalnie, jeśli chodzi o aspekty, no, które w głównej mierze będę brała pod uwagę, to przede wszystkim chodzi o bezpieczeństwo, bezpieczeństwo mieszkańców. Od zeszłego roku, kiedy to siedem, prawie siedemset podpisów pod petycją, jeśli chodzi o przejście dla pieszych przy zespole szkolno-przedszkolnym, zostało złożonych. I staramy się o to, ażeby przejście dla pieszych było oświetlone oświetleniem aktywnym albo chociaż była zamontowana sygnalizacja świetlna. Chodzi tutaj o przejście dla pieszych, które jest bardzo uczęszczane, jest ono przy zespole szkolno-przedszkolnym oraz przy budynkach innych usługowych. I tam na tym przejściu, no niestety w zeszłym roku pani niestety została potrącona i to ze skutkiem śmiertelnym. Także uważamy, że bezpieczeństwo jest przede wszystkim tutaj clue, jeśli chodzi o, o, o i, to, i to, to będzie moim priorytetem, tak? Bezpieczeństwo, jeśli chodzi o przejście dla pieszych przy zespole szkolno-przedszkolnym, ale też w naszej miejscowości tak naprawdę mamy tylko i wyłącznie jedno przejście dla pieszych na dzień dzisiejszy, a miejscowość liczy nasze sołectwo prawie cztery tysiące osób. Także przynajmniej dwa dodatkowe przejścia dla pieszych by się przydały, bo wiemy, że bardzo niebezpieczne jest to przechodzenie na przejściu bez, przez ulicę, jeżeli tam nie ma oznakowanego przejścia dla pieszych. Także będę tutaj też czyniła starania w tym zakresie, jeśli chodzi o bezpieczeństwo. Kolejnym takim aspektem, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, no to tak naprawdę są gałęzie, które zagrażają i spadają na ulicę i mogą spaść na pieszych albo innych użytkowników drogi. I tutaj też będę zwracała na to uwagę, żeby jednak tutaj walory estetyczne, a przede wszystkim bezpieczeństwa, jeśli chodzi o te spadające gałęzie, czy na ulicy, czy na naszym cmentarzu, no żeby jednak te gałęzie zostały usunięte. Kolejnym aspektem tak naprawdę będzie, chciałabym troszeczkę tutaj zwrócić uwagę na drogi, które są niebezpieczne. I tutaj kolejny aspekt bezpieczeństwa. Niebezpieczne są dla użytkowników, dla pieszych, są w stanie opłakanym niektóre. Ostatnio kilka dni temu spalił się jeden z domów i służby ratownicze miały problem z dojazdem na to miejsce, ponieważ jest to droga która jest wyłożona tak zwanymi płytami jump. I te płyty są w tak opłakanym stanie, że po prostu y, poszczególne y, zastępy Straży Pożarnej musiały stać gęsiego, a nie były w stanie dojechać konkretnie na miejsce, tylko musiały sobie podawać tą, tą wodę. Więc uważam, że drogi również będą, będą tutaj moim, moim priorytetem. Ale także chciałabym zwrócić uwagę na, na tutaj życie społeczno-kulturalne i, i oświatowe w naszym sołectwie. Chciałabym, ażeby były tutaj realizowane projekty dla młodzieży, dla seniorów, żeby troszeczkę aktywności do tego sołectwa i trochę życia w nie włożyć. Myślę o kinie plenerowym, o warsztatach, o kiermaszach, o jakichś zajęciach aktywności typu Nordic Walking albo ewentualnie jakiejś tutaj aktywności gimnastycznej dla, dla osób starszych. I na dzień dzisiejszy takie by były moje priorytety i, i, i nad tym bym chciała pracować.
Wymieniła właśnie Pani bardzo szeroką gamę tych inwestycji. Tego dotyczyło moje kolejne pytanie, także odpowiedziała Pani już w, w pewnej części na, na kolejne zagadnienie. Natomiast no, jest ta szeroka paleta, jeśli chodzi o inwestycje, inicjatywy, ale w jaki sposób chciałaby Pani zabezpieczyć, pozyskać środki na to? Bo wiadomo, dotknęła Pani też aspektów, które są zależne powiedzmy od władz samorządowych wojewódzkich, władz samorządowych tutaj lokalnych, gminnych, powiatowych. W jaki sposób właśnie sięgać po te środki? Też być może lejkom, jakby mogła Pani wytłumaczyć, jakimi środkami samo sołectwo dysponuje, czy dysponuje, od kogo ewentualnie jest zależne.
Mhm. To bardzo dobre pytanie, dziękuję za to pytanie. Jestem po spotkaniu z panem sołtysem, moim poprzednikiem, panem sołtysem Kułakiem, który wczoraj wręczył mi klucze. Mieliśmy też dosyć długą i owocną rozmowę na ten temat. I jednym z moich pytań było tak naprawdę, czym dysponujemy w sołectwie i jakie mamy środki, zarówno pieniężne, jak i inne. Na dzień dzisiejszy jedyne pieniążki, jakie sołectwo ma, to jest to fundusz sołecki, który jest przyznawany raz w roku i to mieszkańcy decydują na to, na co te pieniążki zostaną przekazane.
Jaka to jest kwota, Pani sołtys?
W zeszłym roku to było pięćdziesiąt tysięcy osiemset pięćdziesiąt jeden złotych i dziesięć groszy dokładnie. Także to są no, niewielkie środki, jeśli, jeśli chodzi o tak duże sołectwo. Natomiast jest to kropla w morzu potrzeb, ale zawsze można coś dzięki temu zrobić. I to od, od decyzji mieszkańców będzie zależało, na, na co te środki zostaną przekazane. Tak jak do tej pory w zebraniu wiejskim będzie to głosowane. Także jeśli chodzi o to, czym dysponuje sołectwo, no to tylko i wyłącznie fundusz sołecki, no i to, co mamy w tym pokoju, tak? Czyli trzy biurka, cztery krzesła i, i, i wieszak, bo nawet na dzień dzisiejszy nawet nie mamy budynku sołeckiego jako takiego. Ten budynek, w którym się znajdujemy, to jest tu budynek Urzędu Miejskiego i my jesteśmy tutaj gośćmi łącznie z Kołem Gospodyń Wiejskich, które tutaj sąsiaduje obok nas. Także ym, to jest ten aspekt, czym dysponuje sołectwo. Jeśli o, chodzi o to, y, jakie środki ewentualnie będziemy pozyskiwać, no to jak do tej pory <clears throat> udało nam się współpracować z organizacjami pozarządowymi oraz z Urzędem Gminy bardzo owocnie, bo udało nam się, co nam się udało zrobić? Udało nam się zakończyć pierwszy etap projektu remontu i budowy placu zabaw przy zespole szkolno-przedszkolnym. Suma, w której się zamknęliśmy, to około siedemdziesiąt tysięcy i na dzień dzisiejszy ten plac zabaw funkcjonuje bardzo do, dużo, dobrze i dzieci są bardzo zadowolone i uśmiech jest na twarzy, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni. Także Urząd Miejski, Rada Miejska i Pan Burmistrz jako organ wykonawczy, no to będą przede wszystkim osoby, z którymi będziemy roz- będę rozmawiać jako sołtys oraz również moja Rada Sołecka, która będzie tutaj pełnić funkcję doradczą i wspomagającą. Będziemy po prostu rozmawiać, jeśli chodzi o przyznanie kolejnych środków na kolejne ewentualnie inwestycje. Liczymy na owocną współpracę, bo do tej pory nam się, nam się to udawało i no, tak jak mówiłam, dzięki współpracy z Urzędem Miejskim oraz ze, ze stowarzyszeniem i z organizacjami pozarządowymi ten pierwszy etap projektu się udało zakończyć. Także myślę, że Urząd Miejski będzie miał bardzo duży wpływ na to i dobra wola urzędników, w tym pana burmistrza, jak będzie wyglądało inwestycje w, naszych, w naszej miejscowości. Ale także planujemy powołać stowarzyszenie, które to będzie, dzięki temu będzie możliwość realizacji tych projektów mniejszego kalibru, takich, które odżywią troszeczkę to życie społeczno-kulturalne w naszym sołectwie. Takich jak wspominałam, to kino plenerowe, kiermasze i takie mniejsze projekty, które nie wymagają takich aż nakładów finansowych. Także stowarzyszenie będzie na pewno powołane. Jesteśmy w trakcie rozmów na ten temat.
Pani sołtys, te, tymczasem te, te inwestycje, jeszcze wrócę do tych inwestycji, które Pani wymieniła, gdyby je tak pewnie zliczyć, to, to musielibyśmy mówić o dobrych kilku milionach złotych. Mówi Pani o dobrej woli ewentualnie podmiotów czy osób, z którymi chcecie Państwo współpracować, natomiast chciałem zapytać Panią, jakie inicjatywy Pani by chciała podjąć związane z tą współpracą? Czy tutaj lokalnie z Urzędem Miejskim, czy załóżmy z Urzędem Marszałkowskim, z wojewodą, żeby właśnie tę inicjatywę wykazać, jakie kroki podejmie Pani jak, jako sołtys tutaj już w pierwszych miesiącach, ale i troszkę później, aby faktycznie po te środki też większe, po te większe projekty sięgać.
To myślę, że tutaj clue jest komunikacja i dialog. Czyli przede wszystkim będę częstym gościem, tak jak do tej pory byłam w Urzędzie Miejskim, gdzie z naczelnikami rozmawiałam na różne tematy i na, również na temat finansowania placu zabaw.
Plac zabaw już pierwszy etap już jest zakończony, drugi etap będzie skończony z Funduszu Sołeckiego. Także myślę, że do tej pory urzędnicy byli otwarci na rozmowy i e, oni też prowadzili ewentualnie i tutaj wskazywali, gdzie ewentualnie można uderzyć, jeśli chodzi o finanse i e, gdzie ewentualnie można się starać o pozyskiwanie środków. Także tutaj będę w aktywny bardzo sposób, na pewno będę częstym gościem w Urzędzie Miejskim. Będę się także starać o dotacje zewnętrzne poprzez stowarzyszenie, które zamierzamy otworzyć i, i powołać. Jeśli chodzi o budynek przedszkola tutaj na dużej stronie, to my jako rodzice bardzo niechętnie chcielibyśmy, żeby, żeby to przedszkole zostało przeniesione na małą stronę, ale skoro wiemy, że już taka konstrukcja i taki projekt już powstał i on jest w realizacji i z tego co wiem, to powinien w połowie przyszłego roku zostać oddany budynek przedszkola na małej stronie. No i tak jak rozmawialiśmy w zeszłym roku z panem burmistrzem, który to obiecał, że w momencie, kiedy to przedszkole zostanie na małej stronie wybudowane, wtedy tutaj budynek na dużej stronie, który obecnie funkcjonuje jako przedszkole, zostanie on oddany na poczet sołectwa i będzie to budynek sołecki. Bardzo by nam na, na tym zależało, żeby taki budynek i coś na poczet mienia sołeckiego było w naszej miejscowości, ponieważ na dzień dzisiejszy nie mamy miejsca spotkań. Koło gospodyń wiejskich tutaj tylko pokotem, że tak powiem, i, i dzięki gościnności Urzędu Miejskiego ma swoje miejsce. Chcielibyśmy, żeby taki budynek funkcjonował w naszym sołectwie i dzięki temu myślimy, że i mamy nadzieję, że pewne kluby zainteresowań rozwiną się i powstaną i będą miały miejsce spotkań, dzięki czemu no, myślę, że aktywność tutaj też pozytywnie wpłynie na, na rozwój całego, całego sołectwa i, i ich mieszkańców.